Siema, z wesołyCiasteQ, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturkę w, w stylu Budda T V. No jak jesteś nowy, nowa, zostaw suba z dzwoneczkiem, no i łapkę w górę, żeby bijamy trzysta subów. Bijamy trzysta subów, a jeszcze dzięki za dwieście sześćdziesiąt jeden subów. No i co, ja to już zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już w Gimpie. No jak wszystkie prace robimy w Gimpie. Oczywiście link Gimpa, Gimpa jest w opisie. No i tak, pierwsze co robimy, no to oczywiście plik nowy, który ma takiej szerokości tysiąc dziewięćset dwadzieścia, na wysokość tysiąc osiemdziesiąt, dajmy OK. Tworzy nam się takie coś, ja to szybko zamówię na czarno. Dobra, mamy takie tło. No i zrobimy oczywiście e, jakieś auto, bo trzeba jakieś auto sobie wybrać, na przykład wybierzemy sobie Audi R osiem. No i damy sobie obrazy, no i wybierzemy sobie ten na przykład. Prawym kopii obraz, wklejamy. <clears throat> No i sobie tutaj na warstwę, możemy to przerzucić tak, do tego rogu, no i shift. <clears throat> No i co tak robimy? Na przykład takie coś. Możemy oczywiście na cały ekran, ale nie fajnie to wygląda. Tak jest obraz zrobiony. Wyciągnijmy sobie, zrobimy sobie tak, damy sobie skaluj, albo enter. No i zabierzemy sobie kolejne auto. No, zabierzemy sobie mm, na przykład au, nie, B M W. No i tu jakieś B M W sobie zabierzemy, może nie najnowsze, jakieś, na przykład M dwa, na przykład. No i wybierzemy sobie, no i zrobimy takie B M W, prawym kopię obraz, oczywiście, no i wklejamy. Sobie tu, o, trochę dużo. No i sobie znowu dopasujemy. Tak sobie można dościągnąć. Tak zrobić nawet, o. No i teraz mamy takie coś, że no, tutaj nie widać zbytnio. I zrobimy, możemy sobie zrobić taki pasek, e, bierzemy sobie tu, klikamy, no, robimy sobie, robimy sobie takie coś, na przykład e, takie coś, robimy nową warstwę tutaj i przezroczystość, ok. No i sobie na przykład zrobimy sobie na czerwono, albo dajmy sobie na przykład nad tym, albo damy sobie po prostu białe, albo, dobra, może być w sumie czerwone, dajmy zaznaczenie brak. No i możemy sobie to na przykład zrobić, obrócić w takim sposób. No i Shift S. Możemy poskalować, powiększyć i to sobie dopasować. Na przykład tutaj. Damy Enter. No i bierzemy sobie na tą warstwę, gdzie mamy B M W, bierzemy sobie gumkę. No i gumujemy tutaj, żeby widać było Audi. Tutaj idealnie.
Coś w tym stylu. Tutaj na przykład przenika, to możemy sobie zmniejszyć. No i zrobimy, no, zrobimy sobie takie coś. Dobra. Oczywiście teraz te Audi możemy sobie trochę dać na kliknąć M albo tutaj. No i przesunąć sobie w tą stronę. No i dobra. Mamy już e, takie coś zrobione. B M W Audi. No i teraz możemy sobie dodać jakieś e, logo. Oczywiście Audi i B M W. Więc zrobimy sobie tu. No i B M W mamy napisane to logo. P N G, P N G, obojętnie. No i tutaj ten, na przykład ten, prawym, czyli kopiuj obraz. Wklejamy. No i mamy takie wielkie, no to dodajemy sobie warstwę. Dajemy nadto. No i mamy za wielkie, to Shift i S. Zmniejszamy sobie jak chcemy. Dajemy sobie na przykład tutaj. Dajemy Enter. Dobra, i mamy logo. I teraz może jeszcze dodamy sobie logo Audi. Audi. Albo nawet y, można sobie dać Audi R osiem logo. Y, no i możemy sobie zabrać takie coś. Jak Budda to zabrał. No i dajemy tutaj, oczywiście warstwę. Nadto, na ten cały, ten, nadto wszystko. No i dajemy sobie, to jest może zmniejszyć. Można sobie dać takie, od razu mamy taki fajny efekt y, trzy D, można powiedzieć. No tak. Dajemy sobie tutaj to. No i mamy już logo, y, logo y, auta, taki, taki pasek. Możemy sobie z tym paskiem zrobić takie coś jak prawym na niego. Kanał alfa na zaznaczenie. Teraz zabieramy zaznaczenie, obramuj. Dajemy sobie na przykład na jeden, żeby sobie taki cień zrobić. No i tutaj dajemy nową warstwę. Tutaj tak, nie, obojętnie, nie? No i brak. Pod to sobie dajemy. No i teraz dajemy, jak mamy naciśniętą na tą warstwę, tu dajemy filtry, światło i cień, rzucanie cienia, czarny. No i tutaj dajemy sobie na zero. Promień rozmycia tutaj takie coś, na przykład takie o. No i to powtarzamy. Filtry, powtórz. I kiedy nam się spodoba takie, taki pasek na przykład. O, no i tak mamy już podkreślony fajny e, pasek. No i dobra, możemy sobie teraz zrobić versus, czyli wciśnijmy sobie no, T, no i ściągamy sobie na przykład na taki ekran. No i piszemy versus. Możemy sobie to dać na biały od razu. No i sobie to y, powiększyć jak chcemy. Ja dam sobie na sześćdziesiąt.
Obejrzymy sobie ten róg. Możemy, a, czekaj, żeby się popsuło, albo zrobimy sobie tak. Klikamy M, albo oczywiście tutaj. O nie, o nie, Jezus, a mi się tutaj zepsuło. dwieście sześćdziesiąt. Biały. No i dajemy sobie teraz tu. No i gdzieś tutaj dajemy. Ja sobie dam sobie pod tą, y, pod tą linię. Więc to po, trochę powe, podwyższyć i trochę pod, powiększyć, żeby tak fajnie tutaj pasowało nawet. Damy trochę wyżej. Coś takiego. No, myślę, że fajnie wygląda. Jakby tutaj za tym B M W jest to. No i oczywiście możemy sobie na prawym przycisk kanał alfa na zaznaczenie, zaznaczenie, obramuj, damy sobie na cztery. Oczywiście robimy sobie nową warstwę. Ok. No i jakiś tutaj kolor wybieramy, jest czarny. Obramujemy, zaznaczenie brak. Dajemy tą warstwę pod to. No i znowu możemy sobie dać filtry, powtórzenie do cienia cienia. To co ostatnio robiliśmy. Dobra, mamy już ym, takie coś. Trochę to zauważyłem, że to B M W takie dziwne jest. <laughs> Takie dziwne, dziwne strasznie. Coś takiego. Zrobimy. Okay. Dobra, teraz gumka. No i to tak robimy. Dobra, tam B M W trzeba jeszcze trochę powiększyć. O, o tutaj, żeby tak robiła. Dobra. Tutaj jeszcze tak leciutko gumką. Tutaj nie zrobić. Dobra, mamy już fajnie zrobione. Mamy sobie teraz zrobić na przykład jakiś dolarek. Więc znowu te. Powiększamy sobie tak jak chcemy. No i oczywiście w Shift i R. Aha, każdy wie, jak robić dolarka takiego, więc Shift i cztery na klawiaturze. No i dajemy sobie na przykład y, taki biały. No i sobie dajemy tego dolarka nad wszystkie warstwy. I, no i sobie robimy na przykład na no, no, na sto sześćdziesiąt pięć. Możemy zrobić tak. Dobra, no i sobie tutaj klikamy. Dajemy sobie na, no tutaj można w sumie dać, jak było. No i mamy już to zrobione, ale dajemy sobie oczywiście prawym kanał alfa na zaznaczenie. Zrobimy powtarzamy zaznaczenie. Obramuj na cztery będzie dobrze. No i tutaj sobie zmieniamy na kolor taki zielony. No i sobie obramujemy. A, jeszcze bym zapomniał, że trzeba zrobić warstwę.
No i zaznaczenie oczywiście brak, pod to dajemy. No i teraz sobie zrobić nowy filtr, rozumiecie, filtr, filtr, no, filtr, światło po prostu, cień, cień, rzucenie cienia po prostu. No to filtry, światło, cień, rzucenie cienia. No i dajemy sobie tutaj oczywiście na zero. No i tutaj zmieniamy kolor na taki ten zielony, albo jeszcze nawet trochę jaśniejszy. Nie wiem, czy to trochę da, coś tam dało. No ale trudno. No i dajemy OK. No i naprawdę fajnie już to wygląda. Możemy sobie jeszcze mm, jeszcze jeden tekst dać. No tyle, przez który lepszy. No tutaj. Dajemy sobie na to wszystko. No i sobie wybieramy sobie kolor biały. Trochę jest ta miniaturka jakby pomieszana, bo czasami właśnie Budda robi sobie takie paski i daje sobie tutaj takie obrazki. Widziałem też taką miniaturkę, że tu sobie miał logo i versus i tutaj kolejne logo, to już było R osiem właśnie i Lamborghini. A dobra. Który lepszy? No i sobie powiększmy do stu. Dobra. Robimy sobie jeszcze tak. Klikamy tutaj. I sobie robimy takie coś. I ten tekst dajemy pod ten pasek czerwony. No i teraz możemy sobie... Oj, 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 oj. Niektóre lepsze, teraz na przykład taki, nie będzie już widać tego. I można dać Shift R, tak obrócić. Dać, my kliknąć na klawiaturze, no i dopasować sobie na przykład coś takiego. A, bo jeszcze trochę jeszcze zrobiłem, tak. I damy tu. Dobra. Mamy zrobione. No i jeszcze zrobimy oczywiście obramowanie i cień, bo to ładnie wygląda. A to szybko się robi. Oczywiście zaznaczenie obramuj. No, czwórkę, ok. Robimy sobie od razu już war robimy sobie warstwę. No, oczywiście trzeba na czarny. Ja sobie na czarny. No i filtr. Rozumiecie? Nie, światło i cień. Cień cienia. Tak, i na zero. Ok. A, jeszcze tą warstwę dajemy sobie pod to. I teraz można sobie zrobić tak, cień. I powiększenie. Dobra. No i mamy już zrobioną praktycznie strzałkę, miniaturkę. Damy sobie jeszcze jakąś oczywiście strzałkę, jakąś strzałkę. Więc piszemy sobie R U X P N G. No i sobie wybieramy strzałkę. Oczywiście ja wybieram moją ulubioną. Kopij obraz. Cyk.
Dajmy sobie do góry. No i możemy sobie na przykład obrócić i dać. Mhm. No i tutaj gdzie dać? To. Albo damy sobie to pod ten napis versus. I sobie zrobimy coś takiego, że tak. I będą takie dwie strzałki, to będą. Czyli Budda sobie daje na przykład jedną taką strzałkę. No i teraz dajemy gumkę i tutaj wymazujemy. No i zmienimy sobie na przykład kolor, kolory, barwienie. No i no. Damy sobie czerwoną tą strzałkę. O, tutaj coś słabo widać. O, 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 o. Idealnie. No i teraz możemy sobie od razu, jak mamy zaznaczenie, no to możemy sobie od razu obramować na przykład na trójkę. Hmm, warstwa. Na czarno, zaznaczenie, brak. No. Można sobie dać mm, takie coś nad tym albo pod tym. No i oczywiście dać sobie światło i cień, i znowu cień. No to fajnie wygląda w sumie, moim zdaniem. No i powtarzamy sobie dokończymy. Budda też tak robi, nie? Oczywiście, bo to być w stylu. Dobra, no i mamy zrobione, mm, zrobione takie coś, ale żeby nie wyglądało to jakoś fajnie, bo to są takie strzałka jedna, takie fajnie zbytnio. E, tą strzałkę sobie damy sobie po... No dobra, no i damy sobie tylko tutaj strzałkę. Damy po drugiej stronie. No i myślę, że w sumie zrobione. Można jeszcze sobie oczywiście dać lasso pod chyba, no tutaj na przykład lasso. No i sobie na przykład e, te B M W wyciąć i dać e, cień tutaj wokół tego auta. Też tak robi Budda. E, i dać jakiś kolor. A ja tego dzisiaj nie będę robił, bo będzie <laughs> trochę za długi odcinek. No ale już mamy taką fajną zrobioną miniaturkę bez jakiejś tam e, bez jakiejś paczki graficznej. E, coś takiego, jakieś G F X-a. Bez tego normalnie wszystko w internecie znajdziecie. Mm, na klawiaturze możecie zrobić takie cienie. No i mamy fajnie zrobione, więc widzimy się już na końcówce.
Dobra, dzięki za oglądanie tego filmiku. Zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, bo lecimy oczywiście po trzysta. No jak będzie tutaj e, subów, <laughs> jak będzie tutaj, e, myślę, że z cztery pięć łapki w górę, no to lecieć, będziemy lecieć z... Zrobię oczywiście kolejny odcinek z, w jakimś miniaturka w jakimś stylu, jakiegoś youtubera czy kogoś tego innego. Możecie wpisać oczywiście w komentarzach. Będę, ja będę wszystko czytał. Yy, więc no. A już dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Siema.